Siemano widzowie, witam was w dzisiejszym drugim odcinku naszego wbijania rangi. Dzisiaj gramy znowu terenami, no tylko terenami ostatnio mamy grać. I na Zerga robimy to samo co ostatnio, tylko myślę, czy Cyclone? Chyba ta, spróbujemy zrobić Cyclona, chociaż... O, teraz trochę nie grałem. I... Znaczy, wczoraj cały dzień się uczyłem i programowałem.
Not enough minerals. Not enough minerals.
I wszedłem o 23 na StarCrafta i...
Not enough minerals.
Czy 22? Nie, nie pamiętam, no gdzieś pod wieczór. I byłem taki washed up, że uznałem, że nie ma szans.
Not enough minerals. Additional supply depots required.
Dobra. No i... No to standardowo.
Not enough minerals.
Dwa gazy bierzemy.
Not enough minerals.
Oj, trochę chyba za wcześnie go wziąłem.
Not enough minerals.
No dobra. Drobne błędy, najwyżej jak przegram, no to zdarza się, nie zawsze się wygrywa, nie?
Not enough minerals.
Dobra, trzeba... O! O, trochę taki jestem... Trochę usypiam czasami. Ale to ostatni dronek i budujemy. Budujemy Reapera.
Not enough minerals.
Dobra, git. Dobra, i teraz czekamy na pierwsze 100 spanu. Gazu.
Insufficient Vespene gas.
Dobra.
Command center upgrade complete.
A w sumie gram trochę inny build, ale... Kurde, w sumie zepsułem build, jednak nie gramy pod Cyclone, tylko gramy pod macro game.
Not enough minerals. Not enough minerals.
Nie wiem, jak to mam wytłumaczyć.
Not enough minerals.
Bo się zajebałem w akcji.
Not enough minerals. Not enough minerals.
Na pewno wiem, że czekamy tutaj. Nie wiem, czy nie byłem trochę off z...
Not enough minerals.
Powinienem chyba teraz budować w ogóle. Chyba nie, albo nie? Zastanawiam się, co powinien teraz budować. Chyba Starport.
Additional supply depots required.
Chyba jeszcze czekamy na Heliona. To budujemy to. Dobra, i atakujemy. O, Boże, jakie to jest... Dobra. Nie zrobiłem żadnego...
Not enough minerals. Not enough minerals.
O kurde.
Add-on complete. Add-on command center upgrade complete. Insufficient Vespene gas.
A tamto miało być tylko...
Not enough.
Oj kurwa, chyba się właśnie wyjebałem. I didn't pull the boys.
Unacceptable landing zone.
Oj. No, wybuchła panika u mnie.
Insufficient Vespene gas. Insufficient Vespene gas. Insufficient Vespene gas.
No już powinien być dawno wzięty gaz.
Insufficient Vespene gas.
Ale mocno przegrywamy. A najgorsze to, że nie mogę go tak zostawiać. No ale nie mam za bardzo co zrobić, nie mogę nic.
Insufficient Vespene gas.
Pyk.
Insufficient Vespene gas. Not enough energy.
Dobra, idziemy. Jebnąłem się, sorry.
Add-on complete. Insufficient Vespene gas. Insufficient Vespene gas.
Mam pomysł w takim razie, on takie coś robi dziwnego.
Insufficient Vespene gas.
To my idziemy... Jezus, taki bullshit gram. Ja pierdolę.
Insufficient Vespene gas.
W ogóle nie w to idę.
Additional supply depots required. Insufficient Vespene gas. Additional supply depots required.
Nie pytajcie, co tu się dzieje, naprawdę. Nie komentuję nic, bo próbuję opanować, co tu się odpierdziela.
Insufficient additional supply depots required.
Pierdziela się wielkie gówno. Dobrze, mój oponent też nie ogarnia, co się u niego dzieje. Szczerze. Pomimo tego, że mnie tak zniszczył, to ja widzę, że on nie za bardzo ogarnia. Jako mnie... On nie wie, że mnie tak rozwalił. Nie ma za dużo baz.
Not enough minerals. Insufficient Vespene gas. Not enough minerals. Not enough minerals. Mineral field depleted.
Dobra, i trzeba to jeszcze.
Not enough minerals.
A, bo to jest tu, ja pierdzielę, to też. Dobra, to... Ja bym tutaj...
Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals.
Dobra.
Command center upgrade complete.
Trzy starporty.
Mineral field depleted. Not enough minerals. Not enough minerals.
Dobra, mam pomysł. Poczekajmy na...
Base is under attack.
Mineral field depleted. Our SCVs are under attack.
Ja pierdzielę, nie no. Dobra, GG.
Our SCVs are under attack.
Co się odjebało z moimi dobra, nie chce mi się grać. Nie chce mi się grać. Dziękuję.